Cześć, tutaj Leszek. Mieliśmy spotkać się na zewnątrz, ale niestety w połowie kwietnia jest pogoda jak w połowie grudnia. Czasami pytacie, dlaczego nie nagrywam poradników. Nie lubię nagrywać poradników, bo tak mi się wydaje, że im więcej jeżdżę, tym wiem mniej. To dzisiejsze wideo absolutnie nie jest o fittingu. Ono jest o prawidłowym trzymaniu kierownicy, pleców, głowy, łokciów i nadgarstków. Tak, żeby sobie nie zrobić krzywdy, żeby było wygodniej, szybciej. Chociaż ostrzegam, na początku wcale nie będzie wygodniej, będzie dokładnie odwrotnie. Ja najwięcej problemów z agresywną sportową pozycją miałem kiedy? Wtedy, kiedy miałem brzuszek. Z tego też względu na archiwalnych zdjęciach zobaczycie u mnie odwrócony mostek w negatywie. Dlatego, bo kolanami obijałem sobie brzuch. To był dosyć ciekawy etap. No i też wtedy ja sam nie do końca wiedziałem, jak to jest z tą kierownicą, z tym barankiem. Do pierwszej kontuzji, w której straciłem czucie w palcach. A to wszystko przez to, że trzymałem te klamkomanetki w taki sposób, jak wam teraz nagrałem. Trzymałem łapy na szczycie klamkomanetek. Tak po prostu punktowo. I tutaj doszło do uszkodzenia tego nerwu. Do tego wszystkiego miałem też problem z łokciami. Drętwiały mi całe ręce, bo jeździłem przez cały czas z przeprostem. Ręce w łokciach muszą być zawsze odrobinę zgięte. Miałem też okazję kiedyś rozmawiać z neurologiem, który także jest kolarzem, i on powiedział, że najczęstszym błędem jest wyginanie, trzymanie nadgarstków w nienaturalnej pozycji. Dlatego, ponieważ mamy albo źle ustawioną kierownicę, albo źle ją trzymamy, bądź też mamy jakoś dziwnie ustawione klamkomanetki. One powinny być generalnie wypoziomowane. Zauważcie, że nadgarstki można w prosty sposób wyprostować, zginając łokcie i pochylając się nieco bardziej do przodu. I to pochylanie się do przodu i obniżanie swojej głowy na początku u mnie wywoływało spory dyskomfort. I nie było to wcale tylko i wyłącznie związane z tym, że brzuch zaczyna mi gdzieś tam opadać na ramę. Może być tak, że jesteśmy po prostu słabo rozciągnięci i do tego musi się przyzwyczaić nasz kręgosłup oraz całe pasmo tylne. Od pośladków aż po pięty. Sporo też mi dało podglądanie innych kolarzy, jak jeżdżą prosi, jak jeżdżą ambitni amatorzy albo ci, którzy są szybsi na ustawkach. Okazało się, że oni wszyscy jeżdżą z bardzo mocno zgiętymi łokciami, które przez cały czas starają się kontrolować w taki sposób, żeby one za bardzo nam nie odstawały, ale to też jest związane z szerokością kierownicy. Moja szerokość kierownicy nie jest idealna, powinna być odrobinę węższa. Ale przez cały czas właśnie staram się pilnować, żeby te łokcie były skierowane jak najbardziej do centrum, żeby moja sylwetka była jak najbardziej zamknięta. Im bardziej zamknięta sylwetka, tym jesteśmy szybsi. Dlatego na rowerze czasowym, na którym leżymy właśnie oto właśnie w taki sposób, jesteśmy troszkę szybsi. A najbardziej widać to w dolnym chwycie, który moim zdaniem powinien wyglądać właśnie oto w taki sposób. Nie chodzi o to, żeby przez cały czas jeździć w takiej pozycji, w której to Właściwie wasze plecy są równoległe do podłoża, ale niekorzystnie jest trzymać chociażby klamki w dolnym chwycie wtedy, kiedy wasze łokcie są wyprostowane, bo wtedy znowu wyginacie te nadgarstki, a wyginając równocześnie nadgarstki obciążacie powierzchniowo dłonie w tym miejscu i znowu narażacie siebie na kontuzję w razie wjechania w jakąś dziurę albo podczas na przykład jakiejś długotrwałej jazdy. Już nie mówiąc, że właśnie taka sylwetka wygląda bardzo fajnie, bardzo atrakcyjnie, choć samo w sobie to nie jest najważniejsze, ale może dać wam bardzo dużo satysfakcji, że jedziecie z prawidłową, agresywną, sportową, szybką sylwetką. Jakkolwiek to brzmi, ale wiecie, o co mi chodzi. Ja długo musiałem to ćwiczyć stopniowo, schodząc coraz niżej, tracąc kolejne podkładki, odwracając mostek, najpierw jeżdżąc 10 minut w dolnym chwycie. Nie, no przepraszam, na początku w dolnym chwycie to jeździłem z jakieś 30 sekund. Tak mnie plecy i tyłek bolał. Na brzuchu miałem siniaki od kolan. <laughs> No i potem zauważyłem, że im lepsza jest ta moja pozycja, im bardziej zginam łokcie, im bardziej pochylam głowę, tym jestem szybszy. O ile, zapytacie? Są setki badań na ten temat. Jedni powiedzą, że na aero zyskujecie dzięki temu 10%, że 20%, że 1 km na godzinę przy 35, albo że 2. Niech będzie to pół kilometra na godzinę szybciej. W skali kilometrów, które przejedziecie w całym sezonie, to jest bardzo duża oszczędność, nie mówiąc już o zawodach. I największą radość miałem wtedy, kiedy udałem się na silniejszą ustawkę z silniejszymi i zauważyłem, że przez praktycznie całą godzinę jechałem non-stop w dolnym chwycie. Dzięki temu nie musiałem aż tyle dokręcać, ponieważ swoją zamkniętą aeropozycją na rowerze szosowym w dolnym prawidłowym chwycie jestem w stanie zyskać może 20, może 30 watów i się aż tak bardzo nie zrywać. Tak, nawet jadąc w peletonie, jeżeli obniżymy swoją głowę i swoją pozycję do dolnego chwytu, to wtedy też mamy jakiś benefit lepszej aerodynamiki. To samo na zawodach. Dziób jak najbliżej mostka, jak najniżej gleby, łokcie jak najbardziej schowane, czyli chodziło o to, żeby bardziej swoją sylwetką przypominać pocisk, a nie żagiel. Podsumowując, nie wyginamy nadgarstków, zginamy łokcie, żeby nie zrobić sobie krzywdy i żeby one nam nie drętwiały. Zgięte łokcie wymuszają prawidłowe trzymanie kierownicy, przez co przez cały czas mamy także dostęp do hamulców. Warto jest to ćwiczyć, chociaż zmiana tych nawyków pewnie będzie troszeczkę musiała trwać. Być może zmotywuje to ciebie także do zrzucenia brzucha. Ale myślę, że warto, jeżeli zwłaszcza masz zamiar robić dużo kilometrów i przy tym dosyć fajnie wyglądać. Nie mówiąc już, że jak kupisz rower TT, to nie będziesz aż tak cierpieć w sytuacji, kiedy będziesz odpowiednio rozciągnięty i zyskasz z czasem odpowiednią gibkość, która pozwoli ci jeździć w dolnym, niskim chwycie albo na rowerze TT W nieskończoność bez bólu. A jeśli mimo to coś będzie drętwieć, to warto jest pójść do jakiegoś fitera, albo może nie fitera, tylko do jakiegoś doświadczonego rowerzysty albo doświadczonego sprzedawcy. Ci ludzie pomagają i są w stanie już na pierwszy rzut oka powiedzieć: pa. Dokładnie tak było w moim przypadku, coś takiego usłyszałem. Panie, kto panu tę pozycję tak spieprzył? Pan tak jeszcze troszeczkę pojeździsz, to pan w końcu wylądujesz u neurologa. Jak u neurologa? Ja dopiero od niego wracam. <laughs> Tak było. Dziękuję wam za dzisiaj. Na koniec zapraszam też do sklepu Prawie.PRO. Nie mam Patronite'a, ale jeżeli chcesz kupić ciuchy robione w Polsce, to zapraszam do siebie.